Impact Stories. Podcast Deloitte. Sprawdź, czym jest well-being i czy jest on wymysłem ludzi leniwych.
Było tam napisane, że well-being jest dla nierobów, dla e, zakompleksionych liderów, którzy zdecydowanie nie radzą sobie ze swoimi zadaniami w momencie, w którym ktoś jest w stanie wykonywać swoje zadania na czas.
Dowiedz się, jak możesz zadbać o swoje zdrowie i dobre samopoczucie oraz jak to robimy w Deloitte.
Temu pracodawcy zależy na tym, żeby ten pracownik został jak najdłużej i też był w dobrej formie. Więc ta kwestia psychiczna, która się tutaj pojawia, czy mental health, o którym wspominała Klaudia, jest bardzo ważna jakby dla dwóch stron.
Przychodzą do nas i mówią: hej, mamy drużynę, mamy znalezione boisko, tylko chcielibyśmy środki, żebyście nam zapewnili, i my jako firma opłacamy im te treningi.
Impact Stories znajdziesz na wszystkich platformach streamingowych i w serwisie YouTube. Zasubskrybuj podcast Deloitte, aby być z nami na bieżąco. A jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o naszej serii, odwiedź stronę kariera kropka deloitte kropka p l. Impact Stories. Podcast Deloitte.